Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie taki filmik pewnie dosyć niespodziewany, bo jak gdzieś miesiąc temu nagrywałem z tej gry dwa albo trzy filmy, będzie to gra Shadowverse Worlds Beyond, ta karcianka, o której nagrywałem. Ja już później więcej o niej nie nagrywałem, ale jak widać sobie troszkę grałem, doszedłem do A0 tutaj, jeżeli chodzi o rangę. Nie grałem jakoś super intensywnie, że tam 100 gier dziennie, jak co niektórzy, bo widziałem po rankingach, że niektórzy mają po 1000 ileś wygranych. Ja mam skromne 158, gram sobie tak, bo gram. No ale gram. Wyszedł dzisiaj, w sumie wczoraj już nowy set kart, więc mamy nowe karty w grze. No i uznałem, że to jest idealna okazja, żeby po prostu nagrać film z przywoływaniami. Tutaj udało mi się zdobyć 140 kart na 142, aczkolwiek brakuje mi chyba jakieś tam nie, jeden gold i jeden właśnie, jedna legenda. Nowy set ma troszkę mniej kart, 77, a nie 142, co jest spoko według mnie, bo no, łatwiej to wszystko będzie zdobyć, więc to też ma wpływ. Przypominam, że jeżeli zaczynacie grę i chcecie troszkę darmowych coinów, no to możecie wpisać mój kod i ja tutaj ten kod podam w opisie filmu i postaram się wrzucić też w komentarzu przypiętym. Wchodzicie po prostu tutaj w te okienka na dole, Invite Friends, i będziecie tu mieli opcję, żeby wpisać kod i wtedy ten kod mój wpisujecie. Wiadomo, mi to też troszkę pomoże, ale wam też, bo dostaniecie 4 darmowe paczki z kartami, więc warto jakikolwiek kod tak naprawdę wklepać. No jeżeli wklepiecie mój, to będzie mi bardzo miło. Dobra, mamy dużo eventów też, można sobie wybrać jeden darmowy deck i każdy deck tak naprawdę ma dwie legendy, jedną ze starej serii i jedną z nowej. Ja bym chciał bardzo w końcu zagrać Havencraftem, bo nie miałem okazji grać Havencraftem, <laughs> zero wygranych, w ogóle żadnej gry Havencraftem jeszcze nie zrobiłem. Więc fajnie by było, aczkolwiek sporo kart mi brakuje. Dobra, do rzeczy, bo to miał być filmik z przywoływaniami, z summonami. Nie będzie tego dużo, jakoś bardzo oczywiście. Myślę nad zakupem paczki, ale to swoją drogą już osobno. Będzie 9 paczek już normalnie, takich, które posiadam na koncie. I zrobimy sobie jeszcze 20 paczek za golda coiny, czy jak to się tam nazywa. No i zobaczymy, co się dostanie. Teoretycznie powinny mi wpaść dwie legendy, bo co 10 paczek jest jedna legenda gwarantowana, no ale mam nadzieję, że wpadnie troszkę więcej mimo wszystko. Więc zaczynamy sobie tutaj. Ostatnio robiłem po 5, nie? Więc może zrobimy tak nietypowo, walne 4, później 5 i później dwie dziesiątki, żeby już nie przedłużać. Bo pamiętam, że na poprzednim filmie z tej gry robiłem piątkami i no i widzicie, i wpadały mi legendy. Nie, mam wrażenie, że mam większe szczęście wtedy chyba.
Dobra. Jak wpadnie legenda, już to troszkę przyspieszę. Tutaj jeszcze nie ma legendy. A. Będzie bardzo, bardzo dużo nowych kart. Zresztą tutaj też legendy nie będzie. Będzie Goldzik, Carnelia i ona jest z Portalcrafta. Dobra. Portalcraftem też gram, ale pod kukiełki, nie pod artefakty. Pod artefakty jest to jeden z najmocniejszych deków, ale jakoś, nie wiem, nie bawi mnie gra artefaktami. Titania. Szkoda. Bo nie chcę grać Forestcraftem. Tak jak na poprzednim filmie mówiłem, że chcę, to teraz już nie chcę. Chciałbym jak najwięcej kart, legend przede wszystkim do Havencrafta, do Swordcrafta obecnie chyba bym powiedział. Moim mainem obecnie jest Runecraft, aczkolwiek nie potrzebuję tam nowych legend z tego, co widziałem jakoś bardzo. Więc Swordcraft, Havencraft i w sumie te dwa głównie się wysuwają na prowadzenie, a reszta co wpadnie, to wpadnie. Co będzie, to będzie po prostu. Gdzieś tam pod papety, pod kukły też by było spoko, wiadomo. Aczkolwiek Titania w ogóle mnie nie cieszy, bo ja, tak jak mówię, Forestcraftem niestety, ale nie za bardzo chcę grać, więc sami rozumiecie. Dobra, zrobimy piąteczkę. Ciekawe, czy znowu nie będzie legendy, ale jakoś tak się świeci. Czyżby był ticket? Chociaż chyba nie, bo jak jest ticket, w sensie jak można sobie wybrać lidera i tak dalej, to lepsze niż legenda, to chyba jest tak bardziej płomiennie, że tak powiem. Neptun. Pod Dragoncrafta widziałem też fajna karta. Ogółem trafiłem już dwóch liderów. Do Runecrafta właśnie i do Abysscrafta. A, czyli niestety puste paczki. Za dużo też legend nie wpadło, więc... Znaczy legend. Legend to w ogóle nie wpadło. Jeden goldzik tylko. Dobra. To teraz tak. Zrobimy 2 razy po 10, nie? Żeby aż tak nie przedłużać. Ewentualnie zobaczę później może dwie piątki. Zobaczę, jak to pójdzie. Ile będzie legend? Dwie, tak? No fajnie, fajnie, bo i tak więcej niż powinno w teorii być, jeżeli chodzi o gwaranty. Mamy legendę, widzę, że chyba też do Dragoncrafta. Zmniejsz koszt karty w ręku o 2 i zadaj 3 obrażenia wszystkim. No. Nie wiem, czy będzie używalna. Tutaj jeszcze nie będzie. To za goldzik do Runecrafta. Aha, to jest pod Earth, pod tam ziemne rytuały. Ja pod to nie gram, ja gram pod Spellboosta. O, tu będzie legenda, więc zwolnimy. Cyk, cyk. Znowu to samo. Cyk, kolejna gold. Spoko. I jakaś fajna legenda, proszę.
Jurius Dragoncraft? Swordcraft, dobra. Aczkolwiek, czy ten Jurius jest używany, czy nie? Przywołuje dwie kopie Knighta, czyli tego zwykłego Boba. Za każdym razem, kiedy follower trafi na stół. Dziwne. Aha, kiedy przeciwny follower, dobra, to to jest ok. Super, dobra, Jurius jest grany, już teraz mi się przypomniało. Bardzo dobra karta. Czyli generalnie jak przeciwnik coś rzuci na stół, to nie będzie mógł atakować w pierwszej turze. Więc nawet jak coś rzuci, to i tak nic z tym nie zrobi. Mega spoko. To jest goldzik pod Abysscrafta. Select another. A, czyli daj Bane'a mu, dobra. I tani, bo za 3. Jakieś premki wpadają. Kolej to jest chyba pod Forestcrafta. Także tak jak mówię, na razie mnie to nie interesuje niestety. Ale wpada troszkę goldów, nie? Ten jest mega wkurzający też. Z tym, że za 6. Grałem już przeciwko niemu. Coś fajnego, jakaś fajna legenda. Dwie legendy, super, bo już chciałem narzekać generalnie, bo jest to owszem legenda pod Runecrafta, ale pod niestety Earthright, więc no chyba, że się przerzucę, o ile w ogóle <laughs> jest sens. Aczkolwiek widziałem, że Spellbooster jest w najwyższym tierze. W sumie ma trochę super evolve'a jak ta babka z Portalcrafta, Sylwia czy jakoś tak. I druga jest pod Dragoncrafta, Filene, <laughs> może tak. Jeżeli jesteś w Overflow, czyli masz 7 punktów akcji, to dodaj sobie White Frost Whisper. Znicz wszystkich zranionych followerów. Dobra. No szkoda, że takie legendy wpadają. Bo tak jak mówię, ja bym chciał bardziej pod Swordcrafta i Havencrafta, wpadają mi pod Forestcrafta. A czy Swordcraft wpadł mi, nie? Jurius mi wpadł, więc no... Tutaj myślę, że spoko. Dobra, lecimy dalej, nie? Myślę, że dziesiątkę zrobimy. Jedna na legenda na pewno jeszcze będzie. Mam nadzieję na dwie gdzieś tam po cichutku. I będą dwie. Dobra, będą dwie. Czyli cichutka nadzieja jednak coś dała. Minimum dwie, bo może być jakiś double, nie? Dobra, czyli tutaj wszystko już mieliśmy. Już te karty będą się powtarzały oczywiście, bo jest mały secik, 77 nowych kart. Więc wiele kart już się będzie powtarzało. Tutaj będzie legenda. Dawać mi coś pod Havencrafta. Od samego początku gry w ogóle nic mi pod Havencrafta prawie nie leci. No nie wierzę, nie? No znowu. Lilantim.
Człowiek chce pod jedno, a dostaje w ogóle kompletnie coś innego. Gdzieś tam może jakiś użytek z niej zrobię, no nie mówię, że nie, nie, ale... Byle coś teraz innego, Dragoncraft, dobra. I to jest używalna karta, więc... Jeszcze się okaże, że skończę z jakimś Dragoncraftem. Bo sporo mi pod tego Dragoncrafta leci. O, przywołaj Lloyda i Wiktorię. Lloyd jest spoko, to jest ten od Orkis. I Wiktoria to jest ta od tej nowej Zwej chyba, czy jakoś tak ona się nazywa. No i fajnie, jest spoko, bo zmniejsza koszt wszystkich kart w twoim deku o połowę. I to jest fanfar po prostu przy rzuceniu jej. Nie trzeba żadnych evolve'ów robić. No dobra, to już tutaj żadnej legendy nie będzie, więc można niestety, ale pootwierać na szybciutko. To za 10 w ogóle jest. Teoretycznie nie takie złe niby, nie? Ale za każdym razem jak sojusznik czy follower super ewoluuje, to zmniejszy o 3. Już nie sądzę, żeby to była dobra karta. I niestety nie ma żadnego golda na koniec. Także opening taki... No taki sobie, szczerze mówiąc, nie? Najbardziej chyba się cieszę z tego Swordcrafta, z tego Juriusa. Tutaj coś jeszcze otworzę, aczkolwiek no to będą raczej skromne ilości, już tutaj 200 fiołek, 250 rupii. Więc nie za dużo. Collection level 59 za 77, pewnie dużo legend będzie mi brakowało po prostu. Już na ten moment. Też niestety dużo wialek nie mam, nie? Bo raptem na... No, można powiedzieć, że na 3 praktycznie legendy. Aczkolwiek jakbym chciał robić Havencrafta, to brakuje mi tych legend mnóstwo. Bo i trochę ze starych mi brakuje i z nowych. Mogę sobie oczywiście wybrać tutaj z eventu dwie legendy, których nie mam. Z tego deka darmowego, aczkolwiek i tak będzie mi brakowało i tak, nie? Więc tutaj dostaniemy raptem 1060, bo to nowy set, więc nowe karty wpadają. No straszna lipa. Myślałem, że lepiej pójdzie. Bo zobaczcie, jak u mnie wygląda niestety, ale Havencraft i legendy. Mam raptem dwa razy Jean i Rodeo, którego się nie używa.
Musiałbym zrobić tak naprawdę dwie Salefy, bo jedno można z deku dostać. Dwa razy Wilberta to już macie 4. Aether chyba 3, to już macie 7. I chyba Odyna 2 to 9, nie? A mogę zrobić 3, więc jestem mega, mega daleko w tyle. W każdym razie ja wam oczywiście bardzo, ale to bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam powodzenia w grze, polecam sobie sprawdzić grę, przetestować. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.